Witam teraz numerologiczne piąteczki i zapraszam do wysłuchania, jaki to będzie, kochani, dla Was rok. No to jest czas już radości, spokoju i przede wszystkim miłości. Można byłoby powiedzieć, że piąty rok, który by-, był dotychczas u Was, to taka karuzela. <laughs> Nie sprzyjał może stabilizacji, ale na pewno był nowy, ciekawy, dynamiczny. Kochani, teraz nadchodzi czas na harmonijne działania. Sprawy zawodowe yy, takie stabilne, chociaż na pierwszy plan wysuwa się rodzina. Wszystkie akumulatory ładujcie teraz przy domowym ognisku. Wiele radości będą Wam dostarczać sprawy uczuciowe i towarzyskie. To czas odgrzebywania starych znajomości, powrotów, nostalgii. Może i wróci do Was jakaś dawna miłość, ale moi drodzy, zdecydowanie jest to bardzo ważny rok dla miłości. W stałych uczuciach poprawa relacji w istniejących związkach. Możecie się też spodziewać takich pomyślnych wydarzeń jak ślub, poczęcie czy narodziny dziecka, czy u Was, czy u Waszych najbliższych. Pary, które są na przykład poznały się w piątym roku i przetrwały zawieruchy, mogą zamieszkać ze sobą lub zakupić wspólne mieszkanie, bo jest to właśnie rok sprzyjający tym właśnie przedsięwzięciom. Osoby samotne, rozglądajcie się dookoło, bo jest to rok na miłość i tylko uwaga, tu wygrywa prawdziwa miłość. Jeżeli jesteś w toksycznym związku, powiem Wam szczerze, że w szóstym roku los Was definitywnie rozdzieli. Zwróćmy uwagę teraz na te finanse. Mogą pojawić się liczne okazje zarobkowe. E, może też e, zobaczycie, że możecie liczyć na pomoc rodziny, nie może, raczej na pewno, które dają Wam stabilizację, otuchę. E, może ktoś, na przykład mama pomoże, mąż czy, czy dzieci. Dobrze też w takim roku brać jakieś dotacje. Rozglądajcie się za dotacjami jakimiś z urzędów, bo też bardzo, bardzo, bardzo dobry rok na to.
Pieniędzy Wam raczej nie braknie. Ale tendencje roku, wszystko co związane z domem, z bliskimi, z uczuciami, więc kochani, jeżeli chcecie zawrzeć związek małżeński, oświadczyć się, zaręczyć i przede wszystkim zakup mieszkania, czy remont mieszkania, czy budowa domu, upiększanie domu, piękne dekoracje. Również jest to rok na cudowne dogadzanie sobie jedzeniem. Może ktoś z Was chce zapisać się na jakiś kurs kucharski, a może dzięki Instagramowi, tam tego jest dużo, zauważyłam, przejdzie na zupełnie inną formę odchudzania. Dobrze by to było, kochani, ponieważ jedyne takie zagrożenie tego roku jest takie, że możecie za dużo przytyć, bo jedzenie będzie bardziej, bardzo smakowało. No i tutaj też się szykuje dużo, dużo imprez rodzinnych. W każdym razie podkreślam, że warto inwestować w dom, w sprawy rodzinne i wszelkie przedsięwzięcia związane z nieruchomościami. No a jak w zdrowiu? Odezwą się jakieś dolegliwości stare i musicie zwrócić uwagę na sprawy hormonalne. Tarczyca, trzustka i sprawy kobiece. Uwaga, bo rok szósty jest rokiem osiadania, a nawet lenistwa, więc jeszcze raz podkreślam, że możemy przybrać na wadze lub mieć na przykład dolegliwości spowodowane yy, brakiem ruchu czy bóle kręgosłupa, więc no tak dużo się to Wam nie będzie za bardzo chciało ruszać, ale można by było na przykład się wspomóc czy jakimś pływaniem, czy spacerami, coś, co nie wymaga może wielkiego wysiłku fizycznego, ale jednak bardzo pomoże. I moi kochani, piękny, cudowny rok. Korzystajcie z niego. Myślę, że ten rok się Wam spodoba. Będzie troszeczkę bardziej stabilnie, czego wydaje mi się, że piątki ostatnio potrzebują. I zwróćcie uwagę na kartę Tarota, która właśnie jak gdyby bardzo łączy się, bo przedstawia nam tą energię sześć. I zobaczcie, mamy tutaj kartu, kartę kochankowie. Piękne dwa, yy, po prostu zakochane w sobie dwie istoty, yy, które tutaj widzimy na karcie, kobietę i mężczyznę. Co w ogóle oznacza karta w tarocie? No, pokazuje, że każda relacja ma swoje blaski i cienie, że może pociągnąć za sobą nie tylko miłość, radość, ale również i cierpienie. Mówi nam o zjednoczeniu z drugim człowiekiem, ale zarazem uświadamia nam, że wymaga ono brania pod uwagę również jego poglądów i przekonań.
Ale zdecydowanie ta karta mówi o in-, intymnym porozumieniu i wpływie relacji na wybory i decyzje człowieka. Widzę tutaj miłość, właśnie przyjaźń, może też poznacie cudowną osobę do przyjaźni, harmonii i wszelkich relacji partnerskich. I też chciałabym powiedzieć, że karta oznacza ta, to nie tylko w relacji, bo w relacji to uczucie spełnione, to już wiecie, romantyczne zdarzenie, już wiecie, zaręczyny, rocznicę ślubu, ślub i tak dalej. Ale co oznacza w finansach? Czyli osoba, która lubi swoją pracę i być może Wy podejmiecie taką decyzję o dodatkowej pracy albo o nowej pracy. Tylko zwróćcie uwagę na to, że ta karta mówi o działaniach artystycznych, więc wszelkie osoby, które mają po prostu, yy, można by było powiedzieć, dar jakiś yy, manualny i takie zawody właśnie, teraz posłuchajcie, śpiewak, malarz, poeta, dyplomata, mediator, prawnik, negocjator, sędzia czy osoba pracująca w poradni małżeńskiej i naprawdę wszelkie zawody artystyczne mają cudowne zielone światło w tym roku do wykazania się. Co jeszcze bym chciała Wam powiedzieć? Tak, na koniec powiem jednak o negatywnych aspektach tego roku i co mówi ta karta. No, może to oznaczać taki związek nieformalny, jakieś fatalne zauroczenie, trójkąt miłosny, niebezpieczny romans i taką nieszczęśliwą miłość. I podkreślę to, bo to jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, że w szóstym roku numerologicznym, jeżeli jesteście do tej pory w nieszczęśliwych relacjach i długo się już nie układa, to los, jeżeli nie zrobiliście tego sami do tej pory, jak gdyby weźmie sprawę w swoje ręce i nastąpi rozstanie, już takie formalne rozstanie, bo dalej już nie wytrzymacie, nie wytrzymacie. Warto tu postawić na miłość własną, na czyste sumienie i święty spokój, bo po prostu wszelkie toksyczne relacje się tutaj zakończą. Ale moi drodzy, korzystajcie z tego roku pełną piersią. Rok pod względem miłości, czułości, radości. No i powiem jeszcze, że jeżeli chcą jakieś osoby myślą o dziecku, poczęcie tego dziecka, no to będzie cudowna, cudowna duszyczka, cudowna bliskość, cudowna ciąża. Czego ja Wam z całego serca życzę? Wszystkiego najpiękniejszego dla Was, a te osoby, które potrzebują prywatnego właśnie czytania, czy tego horoskopu dokładnego na cały ten rok, który nadchodzi, to ja oczywiście ciepło zapraszam do kontaktu. Wyślijcie wiadomość na WhatsApp i filmik będzie zrobiony. Dziękuję pięknie za wysłuchanie i życzę Wam cudownego roku.